Hej, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej rozgrywce z Lordaeron the Foremath. Po bardzo długim czasie i też po wielu nagrywkach... A, telefon. Po wielu nagrywkach stwierdziłem, że no dobra, wrócę do tego, przyjemnie mi się to nagrywało, ale na swojej liście mam jeszcze dwa aftermathy do nagrania. Potem postaram się przejść na wyższy patch i nagrać Kalimdor. Z tym, że dlaczego przez ten czas nie było filmików? Czemu cały czas wrzucasz Dawn of War? Dlaczego nie ma Lordaeronów? Ty głupi debilu! Prosta przyczyna. W momencie, kiedy chciałem zaktualizować grę, coś się zjebało.
For Quel'Thalas, for victory!
Fajnie. Coś się zjebało. Wersja 1.2, 1.2.8 nie jest obsługiwana na wersji polskiej, co się okazało.
I'm on the job. On the job.
I musiałem wszystko robić od nowa, ściągać grę i tak dalej.
On the job.
Net miałem zjebany i próbowałem ogólnie wszystkiego, co się dało, żeby na tej polskiej wersji zrobić, a okazało się, że nie, bo po co, bo gra jest głupia.
I'm on the job.
No i wyszło tak, że w efekcie zostałem zmuszony do przeinstalowania, zmienienia wersji anglojęzycznej.
Our forces are under. I'm on the job. On the job. I'm on the job.
Our allies' town needs help.
Dobra, tak czy siak. Co się dzieje? Co tutaj mamy? Bo w sumie nikt nie wie i nie wie i nie wie. Mamy jedną sobie rozgrywkę z dawno niewidzianych... Chciałem powiedzieć Dawn of War. No nie, Nabi, ogarnij, grasz w Lordaerony i oglądasz, jak tutaj elfy uciekają przed dzikimi Dragon Małklanowcami. O matko. Szczerze, tak się przyzwyczaiłem do Dawn of War'a, że czuję lekki dyskomfort nagrywając to wszystko.
I'm on the job.
No ale wróćmy do w sumie jednej rzeczy, której nie zrobiłem, a przydałoby się przedstawienie graczy, więc jako Highborn, Kasan i bez przedstawiania już tam klas, bo widzimy, jest Straco, Dul, Fake Fake, Witek, Samkai, Ralphie, Devberry, Tref, Kult, Zinlock, Lee Everett i Zozlik. Więc witamy wszystkich graczy. Ruszamy dalej. Zobaczmy, jak właśnie Dragon Maw Clan próbuje przejąć inicjatywę w południowej części Lordaeronu, na terenach Krasnoludów, gdzie podbijają Grim Batol?
Our allies' town needs help.
Tak, to jest dokładnie Grim Batol. Tutaj rzadko to się widzi, ale Kult tutaj się znajduje. Razem z Dragon Maw Clanem podbijają Tutaj właśnie południe.
Allies' town needs help. Your building is
Że jeszcze na dole tutaj można zobaczyć, że Dark Horda coś próbuje tutaj jeszcze uszczknąć, tutaj pokrzyżować plany jednostkom Krasnoluda. Idzie im to nad wyraz dobrze, patrząc też na to, co się dzieje na południu.
Our allies' town needs help.
Troszeczkę olali tutaj gracza Zinloka, który jest tutaj Silverhandem. Sobie na niego na razie wejdę. Tu. No, tutaj. I gdzie się znajduje ten gościu? No tak, zbiera wojsko. Tutaj przede wszystkim powinien bronić się na tej linii do którejś minuty, bodajże do 7 bądź 10. Ale tutaj nic się nie dzieje, więc póki co. Zobaczmy, jak podbijają tutaj Dun Modr. Tutaj w Loch Modan już zbierają się wojska Magni Bronzebeard wraz z Falstadem Wildhammerem. Czekają na przybycie nieprzyjaciela, którym jest Ralphie z Dark Hordą. Co się dzieje tutaj? Widzę jakiś przemarsz wojsk. Tutaj część wojsk Silverhandu przemierza w kierunku Tyrshand. Tutaj Alterac Mountains jest podbijany przez wojska Lordaeronu z Arthasem Menethilem na czele. Lekko bity, ale pełen wigoru i energii. Co się tu dzieje? No, Veresa Windrunner wraz ze swoją siostrą Sylvanas zmierzają w kierunku starych, no w sumie nowych terenów należących do Forsaken. Czy jest tutaj jakiś event związany z nią, że tutaj specjalnie przybywa? Nobody knows. Ale tutaj już na Trezimowie Tichondrius podbija tereny Menethil's Harbor wraz z kultem i częścią Dragonmaw Clanu. To jest dziwne, że tylko część, bo tutaj pamiętajmy, są jego wojska i on tu może je rekrutować, a chyba tego nie robi. Ma 320 supply'u, aby się przydało. Przydałoby się tego troszeczkę więcej. A, no ta też część wojsk znajduje się w Krasworks, na wyspie Goblinów, gdzie zaczynają ją podbijać. Tutaj krasnoludy muszą przejąć inicjatywę. Wyruszyły w kierunku Kargat, zdobywają je. Raczej bez problemów, chociaż tutaj już Dragonmaw Clan, a nie, przepraszam, to nie jest Dragonmaw Clan, to jest... A nie, to jest Dragonmaw Clan, tak? Jo, tak, to jest Dragonmaw Clan. Przez chwilę miałem wrażenie, że to jest Dark Horda, ale nie, to jest brązowy. Pomarańczowy jest na dole, on wycofał się do nie Shadowforge City, ale do Blackrock Spire. Tutaj kilku tanów krasnoludzkich. Co najciekawsze, chciałem sobie wszedł w Samkaja. Czemu? A, przepraszam, tanowie są po stronie Dark Ironów. A to są Mountain Kingowie, królowie gór.
A ty kim tutaj jesteś? Targas Anvilmar, żeby się nie mylił, bo wcześniej na Aftermath jest również biały, to tutaj jest na brązowym niedźwiedziu. Jak widzimy, 1800 życia, całkiem sporo, bardzo dobra jednostka. Teraz krasnoludy przeteleportował się do Krasworks i będą chcieli przejąć te tereny. Nie dziwię się, nie dziwię się, to też bym tak zrobił. Żadnych orków tutaj nie ma. Wyspa jest należąca do Dragonmaw Clanu, więc na spokojnie tutaj wszystko się rozgrywa. No tutaj niestety Nekrosz został <laughs> niezauważony. Kargat nie zostało podbite i teraz troszeczkę się dziwujemy, co tutaj się dzieje. Gdzie jest Magni? Tutaj jest Magni. Czemu i nie idziecie jeszcze tam? No to trochę dziwne. Netrezim tutaj, przepraszam, Eredar zajął tutaj punkt kontrolny obok Shadow Force City. Blackrock Spire już generuje jednostki dla Renda Blackhanda, który niedługo zacznie podbijać te tereny. A co się dzieje tutaj? No, o dziwo, tutaj doszło do lekkiej walki, ale nadal z dużą siłą Silverhand tutaj kontynuuje natarcia. To jest bardzo ciekawe, gdyż zazwyczaj tutaj się broni i nie często dochodzi to z pozytywnym skutkiem. Tymczasem teraz widzimy, że tutaj całkiem dobrze. Tylko żeby Windykator Marat nie zginął głupią śmiercią, żeby tutaj go nie tracić, bo w sumie byłoby bardzo szkoda tracić bohatera. A w sumie też niejednokrotnie na nim nam zależy, żeby jego nie stracić. Tutaj Exodari oraz Kurenai Scouts walczą w pierwszej linii, chociaż tutaj te jednostki walczące na odległość bym wycofał i tutaj tylko tych Shadow Seerów wysłał do przodu. No, co się dzieje na południu? No tutaj troszkę Netrezimowie zaczynają napierać. Wraz z Tichondriusem, który posiada czaszkę Guldana. Potężny artefakt zrzucający fel. Nie wiem, czy to nazwać deszcz ognia, czy tam deszcz felu, tak czy siak, takie felowe komety, które już nieraz widzieliśmy podczas naszych rozgrywek. Tutaj bardzo dobrze, że Witek grający Dalaranem troszkę się ocknął, pomógł Krasnoludowi. No co prawda nie jestem pewien, czy było to aż tak bardzo konieczne, jednakowoż wsparcie zawsze się przyda. Lepsze jest wspieranie swoich towarzyszy niż nie robienie w sumie niczego. Co tutaj się dzieje? Tutaj łuczniczki powoli czyszczą znajdujące się tutaj hinterlandsy. Czy pójdą tutaj? No dobrze, nieważne. Tu Lordaeron już oczyścił znajdujące się legowiska trolli. Nasz Zul'jin będzie tutaj bardzo mocno narzekał, że jego miasto... A w sumie jego miasto nie zostało zniszczone. Zul'Aman stoi. No. Ale Jintalor jest zniszczony, więc to tam troszeczkę może być mu szkoda. Chociaż nie wiem, czy oni są spokrewnionymi trollami.
Najciekawsze to jest to, że właśnie Wun, którego możemy zdobyć tutaj, jest bardziej spokrewniony z leśnymi trollami niżeli Malak czy Frostfather Arcticus. Ale co tam. Tutaj wszystko w porządku. Menethil's Harbor przetrwało. Tutaj jakieś walki niestety się nie dzieją. No troszeczkę wolniutko idzie rozgrywka, ale to nie jest problem. Mamy już dopiero 9. minutę, więc tutaj się nie ma co martwić. Wszystko się przecież może okazać. Na południu tutaj już zbierają się wojska należące do Fel Hordy, przepraszam, Dark Hordy. Troszeczkę w pomocy ze strony... No nie, no nie gadajcie, że to jest cały czas Dragon Clan. Kurde, jak ja się mylę. Mylę się jak jasna cholera. Tutaj budynki są Ralfiego, a to jest śmieszne. Na wersji anglojęzycznej buguje mi się dźwięk. Co mnie bardzo, bardzo smartwi. Smuci. I martwi. Tymczasem od tyłu już ruszają jednostki należące do Dark Hordy. Czy to będzie złapanie w kleszcze zawodnika należącego do Krasnoludów oraz Dalaranu? Może być to bardzo ciekawa zagrywka. Zobaczmy, czy dojdzie ona do skutku. Już słyszę, że mi się dźwięk buguje. FPS-y spadają. Powoli, powoli zaczyna być to strasznie drażniące, że gra, którą bez problemu nagrywałem wcześniej, teraz takie spadki FPS-ów mi powoduje. To jest nienormalne, że czasami nagrywam zwykły przemarsz armii na 19 FPS-ach. No, Dark Horda tutaj. Ja bym tutaj się skupił na Dark Hordzie, a nie na biciu Kargat, no. Ale cóż, jak tam wolicie. Menethil's Harbor jest obijane przez jednostki Kel'Thuzada, Cult of the Damned, pod dowództwem Cult of the Damned. Tutaj Kel'Thuzad, a nie, przepraszam, gdzie tu jest Kel'Thuzad? Gdzie twój hero, motherfucker? No nie wiem. Tak czy siak tutaj dalej są lekkie potyczki, tutaj tylko klony biorą udział w walce. Łuczniczki ruszają ze wsparciem w kierunku Menethil's Harbor. Wetlands może czuć się powoli bezpieczniejsze, chyba że bardzo mocno będą się z tym obijać. Tutaj jest Arch Necromancer, arcynekromanta. Ale dalej nie widzę Kel'Thuzada. Gdzie jesteś, Kel'Thuzad? No, ty jesteś już niestety w Northrend. To nie jest chyba dobrze. Warto, żebyś ty zbierał levele, a nie się kiełbasił tam. No ale cóż, niektórzy twierdzą, że można inaczej. No tutaj zbytnio się skupili. Tutaj w sumie wojska zostały przeniesione. Bardzo sprytne, bardzo cwane. Clever.
No tutaj to południe tak troszeczkę powoli się tu rozwija. No tutaj widziałem zbierające się jednostki, tutaj Kel'Thuzad, tutaj Nerubianie. Strasznie podobają mi się tutaj ulepszone modele jednostek Nerubian. One nie wyglądają już teraz jak kraby, tylko wyglądają faktycznie jak Nerubianie. Plecy mnie bolą. Ui. O, widzę Anubaraka. Mocna jednostka tankująca, która jest w stanie wytrzymać bardzo wiele obrażeń, a także ma całkiem fajny skill crowd control, który wyrzuca jednostki w górę w linii prostej, a także może służyć jako portal dla jednostek, że przyzwane wychodzą przez niego. Ło, potężne czary, praktycznie pierwsza linia została zmieciona z powierzchni ziemi. Dark Horda nie ma co tutaj robić, ma 4 punkty kontrolne przeciwko Krasnoludom z 10 i Dalaranom z 6. No nie widzę go tutaj, chyba że zaraz zacznie się tutaj walka ze sprzymierzeńcami. Tymczasem Silverhand w Drenorze czy też w Outland musi się wycofać do swojego Naru Muru. Tutaj kilka elementali, konstruktów eterycznych wyrusza w pierwszej linii, żeby odepchnąć jednostki. Nie jest to najlepsze zadanie. Tutaj sprzymierzone siły Dark Hordy, Shadow Councilu, no i troszeczkę mi się wydaje, że Legionu próbują sprostać siłom należącym do Silverhandu, prowadzonym przez Zinloka, ale ten okazuje się całkiem mocnym przeciwnikiem. I szczerze mówiąc idzie mu bardzo dobrze. Tutaj mamy już Windykatora Marada na levelu 8. To jest bardzo duży level jak na tą minutę gry. Bardzo dobrze mu idzie, niedługo będzie level 10. W sumie nie wiem, czy on już na 8 nie ma ultimate'u. Chyba tak, bo tutaj co chwila jednostki się leczą. Tutaj naprawdę potężne leczenia są rzucane. Trochę spadły FPS-y. Pierwsza linia zaraz zostanie przeżarta. Kargath Bladefist będzie musiał się wycofać z walki. Windykator Mara to również będzie musiał troszeczkę się wycofać, zmienić pozycję, wysłać swoich Sirów, scoutów Kurenai w pierwszej linii. To jest śmieszne ta perspektywa, że stąd wszystko jest takie malutkie, a tu już takie wielkie.
Our town is under siege.
Ale nie, to nie bugował mi się dźwięk, bugowały mi się słuchawki. Niedociskane działają inaczej. Oj, tutaj dużym zagrożeniem są te wszelkie infernale. Dobrze, że one są tutaj przyzwane i zaraz znikną. Bardzo dobre zagranie ze strony Zinloka. Przetrzymał ich tam w uwięzieniu. Dwie potężne jednostki właśnie padły. No jest 15 minuta, ja tutaj szczerze powiem, że bez problemu może się teleportować, może zrobić wszystko to, co wymaga od niego quest. Nie muszę się martwić specjalnie o konsekwencje. Co się dzieje w Outlandzie? No tutaj troszkę Legion się bunkruje. Tutaj. No nie wiem jak to określić. Tutaj bardzo ciężko to wygląda, bardzo słabo bym powiedział. Południe jest praktycznie dominowane przez krasnoludy,
Our forces are under attack.
które już idą w kierunku Dragonmaw Klanu, żeby go podbić, bo w sumie ile można się jedzeniem bawić, <laughs> że tak się wyrażę. Bardzo ładna kontrola jednostek wśród graczy Alliance. Nie wiem, czy dlatego, że po którymś patchu tylko Alliance zaczyna wygrywać. Chociaż wydaje mi się, że potężne jednostki należące do tego sił zła, jak na przykład Grul. Dziwię się, że nie poszli zainwestować właśnie w Grula. Chyba że nie zwróciłem na to uwagi. Czy to jest Grul? Czy to jest Grul? Nie, to jest Morgor. Morgor i Nekrosh. No, dziwię się, że nie zainwestujecie sobie w Grula. Bardzo mocna jednostka, masa życia. Traitor. Kto jest traitorem? Rangerki. Kto według was jest traitorem? Tutaj coś jest pokazywane. Nie wiem. Może Lordaeron będzie chciał zrejtorować, wysłać Arthasa po koronę mrozu, dać się zabić, zostać Lich Kingiem.
Our allies' town needs help.
Kto wie. No tutaj mają lepsze pole do obrony niż tam, jeżeli chodzi o jednostki należące do Silverhandu. Mogą się tu lepiej bronić, gdyż Muru jest w stanie atakować kilka jednostek. Ja bym troszeczkę ich wycofał. Ale ja się nie wypowiadam. A w sumie wypowiadam się. Nie będę mówić, co się powinno robić, bo sam też niewiele wiem.
Our allies' town needs help.
Bo gdybyś wiedział, co robić, byś grał i pokazywał, a nie tylko gadał, debilu. No, tego oczekuję w tym momencie, z tego się spodziewam. Vindicator Marat na levelu 10, bardzo, bardzo by było fajnie go nie stracić. Bo tak mocna jednostka, no, tak wylewelewana, to tak szkoda. Czy ty jesteś w stanie go teraz wysłać do muru i teleportować się? Powinieneś.
Ja liczę na to, że ty go nie stracisz w głupi sposób, bo ja widzę, że ty dobrze sobie radzisz, dobrze ci idzie, ale już masz 200, 160, 400. Nie, ja pierdolę.
Allies' town is under siege.
U. Wycofaj go. Bo ty możesz coś zrobić, nie? To weź to zrób.
Our allies' town is under siege.
I to jest to. Teleportuję się. Jestem ciekaw, co to było? To umożliwia stworzenie profeta Velena, czy co? Bo w tym momencie widzimy Isiliena wśród jednostek, które do niego dołączyły. Dragon Mokland został zjedzony. Praktycznie nic z niego nie zostało. A skoro o jedzeniu mowa, to jestem głodny.
Our allies' town is under siege. Our allies' hero has fallen.
Dokładnie, to jest to, o czym myślałem. Arthas idzie po Frostmourne.
Our town is under siege. Our allies' town is under siege.
Czyli faktycznie będzie zdrada.
Our forces are under attack.
Widzimy tutaj Natanosa. Tam jego śmieszne jednostki. Nie wiem, czemu wy się tłuczecie, chyba chcecie nabijać sobie levele. Garithos nie żyje. Prince Galil Trollbane też nie żyje. Król Arthas Menethil, w sumie książę, Prince of Lordaeron, zmierza. I nie wiem, czy zmierza dać się zabić, czy co.
Our town is under siege.
Przyjrzyjmy się temu, co się tutaj dzieje. Widzimy tutaj już prawie że Ultimate'a należącego do Króla Lisza, teraz przejętego przez Arthasa. Te latające dusze.
Our town is under siege.
A co się tu dzieje? Plaga wkracza.
Our allies' town is under attack.
Znaczy Lich King. Lordaeron należy do Zin'lokha. A aktualnie Lordaeron zamienił się w plagę. Mają Natanosa Blightweavera jako Fallen Lordaeron Ranger oraz Arthasa Menethila jako Death Knighta.
Under siege.
A ja ze swojej strony, bo tutaj coś widzę, tutaj coś się dzieje, jakieś walki. Nie, to tylko niszczenie budynków.
W sumie ciekawi mnie, czy oni są w sojuszu. Są w sojuszu. Dobrze. Tak czy siak, ja wam bardzo dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Nie powiem wam, że odcinki będą jakoś cały czas wychodzić z Lordaeronu, bo ja naprawdę chcę się przygotować. Ja tutaj teraz wyjaśniam, dlaczego było tak dużo Dawn of Waru. Przygotowuję się do nagrywania z Ignacym, więc też chcę poświęcić trochę więcej czasu na Dawn of War, na opisy postaci, na naukę tego świata trochę, na naukę jednostek, żeby wiedzieć, co się dzieje, o co chodzi. Więc też wybaczcie, jeżeli zaniedbam trochę Lordaerony, zaniedbam trochę Warcrafta, ale spoko. Ja będę starał się, żeby jedno i drugie móc nagrywać jednocześnie, czy tam jednocześnie, że będą odcinki z Lordaeronów, a w międzyczasie będą odcinki z Dawn of War'a, żeby mimo wszystko moja główna seria z Warcrafta się trzymała. Dlatego pamiętajcie o łapkach w górę, komentarzach, udostępnieniach, no i oczywiście kliknijcie na subskrypcję. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dziękuję i do zobaczenia już jutro.